Artemis i Ruda przedstawiają poradniki z życia na MajesticRP. Link do większej ilości poradników w opisie. Po stworzeniu postaci i po wejściu na serwer od razu porozmawiaj z N P C-tem, od którego dostaniesz początkowego questa, dzięki któremu poznasz cały serwer. Po wynajęciu pojazdu pora na zarobienie pierwszych pieniędzy. Prac do wyboru jest wiele, lecz na filmie pokażemy tylko dwie z nich. Każda z prac na mapie oznaczona jest zieloną teczką. Łatwy dostęp do prac macie również pod klawiszem F trzy, którego działanie pokażemy później. Opisy wszystkich prac wraz z tabelą ich płatności znajdziecie na naszym Discordzie. Jak macie już pierwsze pieniądze, to pora na pierwszy samochód. Salonów samochodowych jest kilka. Jednym z tańszych jest salon Simeona, którym się dziś posłużymy. Po zakupie samochodu musimy pojechać go zarejestrować. Udajemy się do Departamentu Pojazdów, kupujemy tablicę rejestracyjną i z użyciem śrubokręta zakładamy ją na swoje auto. Teraz legalnie możemy poruszać się po stanie San Andreas. Kolejnym sposobem na zarobek są organizacje, tak zwane rodziny. Możecie założyć własną rodzinę w governmencie, lecz na start proponujemy do jakiejś dołączyć. Na naszym Discordzie znajdziecie instrukcję dołączenia do naszej rodziny, gdzie możecie zarabiać, robiąc kontrakty. Dołączenie do rodziny to nie tylko pieniądze, a również samochody czy magazyn, z którego możecie korzystać. Dołączenie do organizacji to również pomoc innych w waszym starcie czy dobra atmosfera. Dobrym źródłem pieniędzy na start jest kasyno, gdzie raz dziennie możecie zakręcić kołem fortuny. Zakręcenie kołem jest darmowe, a nagrody, które możecie wygrać, Wam pomogą rozwinąć swoją postać. Po zakręceniu kołem polecamy wyjść z kasyna, żeby nie przegrać wszystkiego, co dotychczas zarobiliście.
F dwa, czyli całe menu dotyczące serwera i waszej postaci. Znajdziecie tutaj statystyki i umiejętności. W zakładce postać są jeszcze pojazdy czy nieruchomości, które posiadacie. W sklepie możecie kupić ulepszenia waszej postaci, tak jak na przykład więcej miejsc garażowych czy bilet wojskowy. Pod F dwa znajdziecie również przepustkę sezonową. Karnet pojawia się zawsze na zimę oraz lato. W karnecie dostępne są do odebrania nagrody, których łącznie jest trzysta. sto pięćdziesiąt za karnet darmowy oraz sto pięćdziesiąt za karnet premium, który zakupicie za Majestic Coinsy. Możecie również zakupić królewski start, który daje Wam złoty poziom karnetu oraz trzysta tysięcy expa. Codziennie do wykonania macie zadania, dzięki którym zdobywacie punkty doświadczenia, za które możecie odbierać nagrody karnetu. W menu możecie przeglądać top sto najbogatszych graczy oraz top sto najbogatszych rodzin. W zakładce przedmioty możecie przechowywać przedmioty kupione za Majestic Coinsy bądź rzeczy ze skrzynek lub karnetu. Znajdziecie tam również menu animacji, których możecie używać zgodnie z aktualną sytuacją. Subskrypcja Premium oferuje nam zniżki na wystawianie ofert na rynku. Po śmierci naszej postaci respimy się mając więcej H P oraz czas nieprzytomności naszej postaci jest skrócony. Subskrypcja co konkretną ilość dni oferuje nam również różne prezenty, na przykład samochody, które są dla nas dostępne mając tylko subskrypcję. Mając premium mamy również większe zarobki w pracach legalnych. Korzystając z przycisku F trzy otwieramy nawigator, w którym znajdziemy wszystkie ważne na wyspie lokalizacje. Możemy użyć wyszukiwarki, żeby przyspieszyć etap szukania. Jak mamy odłożoną większą sumę pieniędzy, możemy udać się na uniwersytet i podjąć się nauki różnych kierunków. Każdy z kierunków daje nam różne benefity. To, co daje konkretny kierunek, znajdziecie u nas na Discordzie, link w opisie. Jeżeli poradnik pomógł Ci w pierwszych krokach na wyspie, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Cię kolejne poradniki.